Fakt, że posiadam alkomat, nie zmienia sposobu myślenia człowieka, który w ogóle decyduje się na podróż samochodem pod wpływem alkoholu. On po prostu ten alkomat zignoruje. Ale tendencja jest mniej więcej taka, żeby tutaj te przepisy zaostrzać. Czy, czy to dobrze? Czy jeżeli ten alkomat będzie i ktoś na przykład po jakiejś imprezie, nie będąc świadomym, że we krwi ma jeszcze alkohol, użyje go? No, no pewnie dobrze. Tylko że dla tej grupy ludzi, którzy realnie wsiadają pod wpływem alkoholu, mając dwa promile we krwi, to jest bez znaczenia. Tych przestępstw poważnych się, się, się nie pozbędziemy. No oczywiście możemy zniwelować zagrożenie w postaci osoby, która dwa dni wcześniej czy dzień wcześniej piła alkohol i ma jeszcze jakieś promile we krwi. Także ja temu pomysłowi generalnie nie kibicuję, aczkolwiek zdaję sobie sprawę z tego, że w pewnych przypadkach to może pomóc, ale ludzie zaradni, ludzie przewidujący już teraz mają w swoich samochodach alkomaty. No bo przecież kary są drakońskie za jazdę pod wpływem alkoholu, ale one ciągle jednak nie odstraszają. Czy posiadanie alkomatu coś zmieni? W mojej ocenie niewiele. Ja próbowałbym po prostu zaostrzyć prawo pod względem kar w postaci chociażby odbierania samochodu ludziom, którzy jeżdżą pod wpływem alkoholu. To jest tak poważne przestępstwo. Niesie z sobą tak ogromne zagrożenie, że, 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 że jest uzasadniona nawet tak drastyczna kara, jakim jest odebranie jego mienia. Czasami mienie to jest niewielkiej wartości, zaledwie kilka tysięcy. Czasami są to kwoty bardzo duże, bo przecież te samochody kosztują setki tysięcy złotych.